Nasi tancerze, a zatem te brawa niech będą jak największe, jak najsilniejsze. Zapraszam Was, kochani, śmiało wchodzimy. Pięć fantastycznych, pięknie przygotowanych, wspaniale tańczących, tanecznych, bardzo młodych duetów. I także oni rozpoczną dziś rywalizację od tańców standardowych. Zapraszam Was, kochani, do walca.
El sol se acuesta, la luna se asoma, las estrellas te muestran que la noche no está sola. Piensas en el mañana, que serás cuando grande. Los amigos son ventanas, serás importante. El sol brilla de día, la luna de noche. Ellos son tu compañía, te guían sin reproche. El sol brilla de día, la luna de noche. Ellos son tu compañía, te guían sin reproche. Ellos son tu compañía, te guían sin reproche. Sierra.
Brawa, brawa, proszę Państwa, ośmio-dziewięciolatkowie, to był walc angielski, za chwilę ten nieco szybszy walczyk, walc wiedeński. Tutaj poproszę Państwa o taki.